W CSS-ie oprócz odwoływania się do elementów poprzez zwykły selektor, możemy również odnosić się poprzez tak zwane pseudoklasy. Już wcześniej, jak pokazywałem Ci podstawowe selektory, to również pokazałem Ci kilka pseudoklas, dzięki którym odnosiliśmy się do dzieci w drzewie HTML. Były to zapisy nazwa selektora, następnie dwukropek i first child, last child czy nth child. I to właśnie również były pseudoklasy. Czyli jeżeli chcemy użyć pseudoklasy, to po nazwie selektora dodajemy dwukropek i nazwę pseudoklasy. Idealnie właśnie można to zaprezentować na linkach, gdzie możemy wykorzystać kilka pseudoklas, ponieważ linki mają różne stany. Także możemy ustawić inne style dla linku, który nie został jeszcze kliknięty, dla linku, na którym już wcześniej byliśmy, dla linku, który obecnie jest kliknięty, lub jeżeli na przykład myszą najedziemy na dany link. Także wszystkie te pseudoklasy teraz omówimy. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą. Także najpierw spróbujmy stylować link, na który jeszcze nie kliknęliśmy, także tej strony jeszcze nie odwiedzaliśmy. Czyli ustawiamy nasz selektor, czyli klasa link, czyli odwołujemy się do tego linku, który tutaj stworzyliśmy w poprzedniej lekcji. Tu jest klasa link, tak? Także odwołujemy się najpierw poprzez selektor do tego linku, następnie dwukropek i nazwa pseudoklasy, która akurat w tym przypadku nazywa się tak samo, czyli link. Także nieodwiedzony link chcemy, żeby miał kolor na przykład taki zielony. Ok? I jak widzisz, po zapisie ten kolor tutaj został zmieniony. Przy okazji ja sobie tutaj jeszcze zmienię target na blank, żeby ta strona otwierała się po prostu w nowej zakładce. Ok, czyli tu mamy pierwszą pseudoklasę link. Następnie możemy również ostylować nasz link i dowolne jego właściwości w takim stanie, który już został odwiedzony przez użytkownika i wtedy używamy tutaj pseudoklasy visited. Czyli pierwszy mamy selektor, dwukropek i pseudoklasa visited. No i sobie tutaj możemy ustawić kolor na przykład na taki niebieski. Czyli jeżeli link został odwiedzony, to będzie miał taki kolor niebieski. I zobacz, jeżeli teraz kliknę sobie na ten link, tutaj ta strona otworzyła się w nowym oknie i zauważ, że faktycznie ten link zmienił się już na niebieski, czyli zostały zastosowane te style, ponieważ tą stronę już odwiedziliśmy. Następnie bardzo często używany stan, czyli style, które pojawiają się, gdy użytkownik wskaże myszą na ten element. Aby ustawić takie style, to używamy pseudoklasy o nazwie hover, czyli hand over, czyli jeżeli mamy mysz nad tym linkiem i tak samo to możemy ustawić na innym elemencie. Jeżeli nasza mysz znajduje się na tym elemencie, to chcemy, żeby te style zostały zastosowane. No i możemy tutaj na przykład ustawić kolor żółty. Czyli jeżeli teraz zapiszę i najadę myszą na ten link, to zauważ, że jest on żółty. No i tutaj oczywiście możemy dodawać różne style, czyli na przykład możemy przy okazji zmienić background color na przykład na szary. Akurat tutaj szary nie jest dobrym pomysłem, bo takie mamy tło, ale na przykład powiedzmy na czerwony. I zauważ, że jeżeli teraz najadę myszą, to wszystkie te style zostały zastosowane. I to samo możemy zastosować na przykład dla tego kontenera, czyli mamy na przykład kontener unit. Odwołamy się najpierw do tego elementu poprzez selektor klasy, następnie dwukropek, hand over i ustawimy sobie na przykład background na, no niech tutaj będzie jakiś kolor, no może to być kolor szary. Czyli teraz zapisuję, jeżeli najadę na myszą na któryś ten kontener, to jak widzisz, kolor jego tła staje się szary. Ok, wróćmy do linków. Możemy jeszcze ustawić stan dla linku, który obecnie jest kliknięty. Czyli tutaj ustawiam active, czyli używamy tutaj klasy active i jeżeli klikamy na link, to chcemy, żeby on miał taki kolor fioletowy. Ok, teraz zapiszę i jeżeli teraz tutaj klikniemy, to zwróć uwagę, że przez chwilę ten kolor jest taki fioletowy. Jeżeli teraz przytrzymam myszkę, to jak widzisz, ten kolor jest fioletowy, czyli ten, który sobie tutaj przed chwilą ustawiliśmy. Także jak najbardziej wszystkie te stany u nas działają. Przy okazji częstą praktyką, gdy ustawiamy tutaj ten stan handover, jest ustawianie również naszego kursora, czyli naszej myszy, tak aby wskazywała, że na przykład można kliknąć dany element. Czyli zauważ, jeżeli byśmy tego nie mieli, to po najechaniu na ten element nasza mysz się nie zmienia, jest dalej, no po prostu nasz wskaźnik jest domyślny. Natomiast jeżeli tutaj ustawimy dla unit i pseudoklasy handover kursor na pointer, to zauważ, że teraz jak tutaj najadę myszą, to mamy taką dłoń, która wskazuje na to, że na przykład dany element może być kliknięty i na przykład coś się wydarzy. No i często to jest na przykład stosowane do jakichś przycisków. Tutaj link to akurat ma to domyślnie, że ta ikonka jest pokazywana, ale oczywiście tutaj można zmienić i możemy też ustawić kursor dowolnie inny. Na przykład sobie ustawmy copy. Jeżeli czas na to najadę, to widzisz, że ten kursor jest inny. Także tutaj sobie możesz potestować i posprawdzać, różne kursory, na przykład help i wtedy jest taki znak zapytania. Natomiast tak jak mówię, często będziemy używać po prostu tego pointera i to będzie najczęściej właśnie łączone z pseudoklasą hover. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.